Hello. Hello, witam was na moim kanale i dzisiaj wam pokażę, jak zbudzić siebie znowu z powrotem do życia. Po prostu dużo ludzi nie lubi sportu, um, rusza się za mało, w ogóle nie ma włączone krążenia i akurat um, powinno się co jakiś czas włączać swoje krążenie. Przede wszystkim po jedzeniu, bo um, po prostu wtedy szybciej trawimy i e, jak mamy składniki w żołądku, lepiej e, budujemy swoje mięśnie, jak ćwiczymy na przykład na pustym żołądku. E, samy z żołądka przez sport e, składniki do naszego organizmu i nie tylko, też jest ważne, potrzebne jest słońce. I no, ja to tutaj postawiłem na tej drodze do mojej furtki, bo to jest taki krótki, mały dystans, to każdy potrafi pokonać. O, jak widzieliście, zrobiłem pod koniec małego sprinta. E, co się teraz dzieje, że moje serce bije i to jest bardzo dobrze, ale więcej już też nie potrzeba. To jest za dużo stresu. Ludzi, co nie robią sportu, nie lubią też pewnie stresu i po prostu um, e, powinniście, e, jak pobiec, nie musicie nawet tego, tego sprinta zrobić, ale e, powinniście przede wszystkim E, uspokoić to serce teraz, tak? Jak bije to serce, to, to uspokoicie je, możecie oddychać. Głębokie wdechy, parę razy, tak z trzy razy. Uwaga w pomieszczeniach z takim oddychaniem, bo musimy być na polu, żeby oddychać głębokimi oddechami. Wtedy jest cyrkulacja i zawsze dochodzi nowe powietrze. Chyba że w pomieszczeniu przy otwartym oknie albo kipnąć okno, to powinno już starczyć, ale lepiej jak będzie otwarte i w ogóle być przy oknie. Zależy jaka jakość powietrza też. No i wdychamy i wtedy się serce uspokaja. Jak się uspokoiło, to nie kończymy to ćwiczenie, tylko po prostu biegamy jeszcze raz. No, znowu czekamy, aż się serce uspokaja. Teraz musicie też wiedzieć, że każdy krok się liczy. I to znaczy, że ten dystans, któryście teraz przebiegli, to jest po prostu tłuszcz, który spaliliście. I, i e, może on go nie od razu spali, ale daliście waszemu organizmowi teraz sygnał, że okej, to co przeleciałem, masz teraz spalić na tłuszcz. I, i tak jest, teraz powoli po prostu, wiesz, wiecie, mięsień się po prostu psuje i teraz on musi się naprawić. I teraz on bierze z tłuszczu i przeróżnych innych składników z żołądka e, albo z wątroby. E, po prostu te składniki. Teraz ściąga wszystko i leczy swój organizm znowu do swojego normalnego stanu, tym, że będziecie więcej odporni na ten stres, e, co żeście teraz zrobili, nie? Że robicie coraz mocniejsi, nie? No, serce się znowu uspokoiło. To biegamy jeszcze trzeci raz, co? No to jedziemy. Ważne też puszczać, wypuszczać powietrze, wdychać nowe powietrze. Jak musicie puścić bąka, no to puszczcie bąka, nie trzymajcie go. Te wszystkie gazy się teraz po prostu tworzą i musimy iść. Też jest dobrze po takim ćwiczeniu się położyć A tutaj teraz jest śnieg. Jak chcecie się zahartować, ale lepiej na kocyku. Nie? I tak nie dużo. Z dziesięć pompek, dwadzieścia. Na początek może być tylko jedna albo dwie, ale też, żeby po prostu naprężyć mięśnie na brzuchu, bo tutaj jest region, gdzie od razu bezpośrednio jest żołądek. Jak tutaj naprężycie mięśnie, to tutaj spala, jak ćwiczycie brzuszki, to spalicie najwięcej w regionie brzuszku. To znaczy, że jak robicie brzuszki, nie palicie tutaj tłuszcz, może też, ale minimalnie. I tak, tutaj koncentrujecie, po prostu koncentrujecie się nad, nad brzuchem, nad nogami. No i na koniec możecie zrobić parę pompek, albo, co jest też jeszcze dobre, skakać do góry. No, uspokoić serce, żeby ten... I tak idziecie powolutku. Możecie więcej ćwiczeń zrobić, ale e, starać się powolutku. Nie skaczecie trzydzieści naraz, tylko trzy, potem pięć, potem sześć, może zostajecie też na sześć przez chwilę i potem idziecie dalej na osiem albo i, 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 i tak e, stepowo, nie? Krok po kroku, po małych, małe kroki, mały krok za krokiem. O, dokładnie tak. No, to ja jeszcze, no, w sumie tyle. Nie będziecie się jeszcze gapić, jak sobie brzuszki będę robił następnym razem.